Kapibary urodziły się 15 czerwca, jest ich 5. Gdy rodzą się maleńkie kapibary, to bezpośrednio po urodzeniu są sprawne i podążają za matką. Niestety w tym roku, pomimo tego, że urodziły się na wybiegu, to pierwsze dni życia spędziły w pomieszczeniu wewnętrznym ze względu na bardzo brzydką, chłodną pogodę. Także dopiero od wczoraj, od poniedziałku można oglądać je na wybiegu zewnętrznym. Są w otoczeniu rodziców, ponieważ do nich dołączył teraz ojciec i starsza siostra. Kapibary na wybiegach zewnętrznych można oglądać aż do listopada, dopóki się nie ochłodzi, natomiast później zimę spędzają w budynkach ogrzewanych. Pochodzą z Ameryki Południowej, gdzie zamieszkują tereny podmokłe, rozlewiska w dorzeczu Amazonki. W opolskim zoo przychodzą na świat dosyć często, bo czasem co roku, czasem jest dłuższa przerwa, co 2 lata. I właśnie w tej rodzinie można obserwować rodzinę, w której skład wchodzi także młode sprzed 2 lat, dorastająca już, właściwie dorosła już samica, która także sprawuje opiekę nad tymi maleństwami, które w tym roku przyszły na świat. Są wegetarianami, jedzą rośliny, bardzo chętnie jedzą trawę, rośliny wodne, warzywa, lucernę także, <laughs> gałęzie, liście. Nie jedzą w ogóle właściwie białka zwierzęcego, z wyjątkiem białego sera, który jest dla nich takim dodatkiem, który tutaj stosujemy.
Czy Państwo je jakoś nazywacie?
Nie, aczkolwiek ta samica, która pomimo tego, że nie ma imienia, ta samica, która jest matką tych młodych kapibarek, jest samicą oswojoną i niezwykle sympatyczną i ona jakby przyciąga opiekunów bardziej tym, że można ją dotknąć, pogłaskać, obejrzeć. Niestety w tej chwili po urodzeniu zrobiła się nieco agresywna, ponieważ bardzo broni młodych, co także jest zachowaniem normalnym i mamy to zachowanie, obserwujemy to zachowanie przy każdym odchowie dzieci.